Dzień dobry w Panu. Rozpoczynamy nasze poranne spotkanie ze słowem Jezusa, który mówi: Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. Zgromadźmy się w ciszy serca, aby wsłuchać się w głos tego, który prowadzi nas ku światłu życia. Niech ta chwila napełni nas pokojem, nadzieją i siłą do przeżycia tego dnia w blasku Jego obecności. Idź za Jezusem. On jest światłem życia. Nie bój się nocy, bo Pan jest z Tobą. Idź za Jezusem. On jest światłem życia. Pan jest z Tobą. Idź za Jezusem. On jest światłem życia. Idź za Jezusem. On jest światłem życia. Pan jest z Tobą. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty jesteś światłem świata. W Twoim blasku odnajdujemy drogę, rozpoznajemy prawdę i doświadczamy życia. Prowadź nas dzisiaj swoimi śladami, abyśmy nie zbłądzili w ciemności lęku, niepokoju czy grzechu. Rozpal w naszych sercach płomień Twojej miłości, abyśmy świecili innym i przynosili pokój tam, gdzie jest cień. Bądź z nami, Jezu, teraz i zawsze. Amen. Świt budzi nadzieję. Zanim wypowiem słowo, Ty już jesteś. Światło dotyka moich dłoni, jak obietnica.
W ciemności nie jestem sam. Twoja obecność jest drogą, Twoje słowo ogniem. Kiedy idziesz za Jezusem, każdy krok staje się pewny, nawet wśród cieni. Niech Pan, który jest światłością świata, będzie z Tobą w każdym momencie tego dnia. Niech rozjaśni Twoje myśli, prowadzi Twoje kroki i wypełni Twoje serce pokojem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją obecność, za Twoje światło, które rozprasza każdy cień, za Twoje słowo, które wprowadza pokój. Pozwól nam iść dzisiaj Twoimi śladami, z sercem otwartym, z duszą rozświetloną, z nadzieją silniejszą niż noc. Twoje światło jest ciche, wchodzi bez słów, rozjaśnia wnętrze i nie gaśnie. Jezu, Ty jesteś drogą, którą idę. Nie chcę innej. Jezu, Ty jesteś drogą, którą idę. Nie chcę innej. Twoje światło rozjaśnia wnętrze i nie gaśnie. Dziś idę za Jezusem z wiarą, nadzieją i światłem w sercu. Droga siostro, drogi bracie, jeśli pragniesz codziennego umocnienia w modlitwie i pokoju serca, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij lubię to. Dołącz do wspólnoty światła, która każdego dnia idzie za Jezusem. Subskrybuj nasz kanał Oaza Jezusa modlitwy. Jezus jest światłem, który nigdy nie zgaśnie. Idź za Nim każdego dnia.
Zamykam dzień w Twoim blasku. Twoja obecność pozostaje. Nawet gdy milknie słowo, jesteś. Światło nie znika. Trwam w Tobie, Jezu. Światło nie znika. Trwam w Tobie. Amen.